O S P Murowana Goślina.
Prowadzimy roleczkę.
Zaczniemy od naszego pierwszowyjazdowego wozu. Jest to Volvo F L z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dostaliśmy je na stutrzydziestopięciolecie naszej jednostki. Zbiornik wody o pojemności cztery tysiące sto litrów.
G B A. Tu mamy beleczkę.
Mieści się w G B A, ma duży zbiornik wodny jak na G B A, lecz jeszcze się mieści w tych normach. Nie?
Jeździsz y, jako kierowca, jako ratownik?
Jako strażak ratownik K P P.
Jak długo w O S P jesteś?
W O S P jestem tak naprawdę od małego. Jeździłem z tatą na zbiórki. Od, y, tak naprawdę piątego roku życia jeżdżę, jeździłem z tatą.
A teraz ile masz lat?
Teraz mam aktualnie dwadzieścia dwa.
Dobra, przechodzimy dalej. Pokażę, pokaż tutaj, Kamilku, nam. Skrytka jedna, skrytka kolejna. Sprzęt bieżący. Co wy macie tutaj Lukasa sprzęcik, tak?
Tak, tutaj mamy sprzęcik techniczny Lukasa, nożyce, rozpieraki, rozpieraki kolumnowe.
Ile wyjazdów macie?
Y, rocznie jest to między sto sześćdziesiąt a dwieście wyjazdów.
Ile w tym roku wyjazdów?
sto sześćdziesiąt trzy.
Zostań strażakiem. Na maniaczku.